Cześć! Dziś kolejny materiał z serii poradników na moim kanale. Tematem tego poradnika będą zalecenia pozabiegowe, dzięki którym kondycja Twojej skóry będzie w doskonałej formie przed kolejną sesją zabiegową. Ja nazywam się Krzysztof Reczyński i jestem specjalistą mikropigmentacji skóry głowy z ponad 7-letnim doświadczeniem. Ten poradnik to nic innego jak wideo wersja zaleceń pozabiegowych, którymi dzielę się z moimi klientami zaraz po zabiegu mikropigmentacji. Dlatego jeśli chcesz być na bieżąco z materiałami takimi jak ten, czyli poradnikami dla osób przed i po zabiegu, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. 3 pierwsze dni po każdym zabiegu są najistotniejszym elementem pielęgnacji mikropigmentacji skóry głowy. W tym materiale skupimy się na tym, czego nie można robić bezpośrednio po zabiegu. Nie myj głowy. Mycie głowy, niezależnie od tego, czy będzie to czysta woda, czy żel pod prysznic, może przyczynić się do nierównomiernego wypłukiwania się świeżo zaaplikowanego pigmentu. W tym czasie oczywiście możesz brać prysznic, jednak pamiętaj, żeby strumień wody nie był skierowany bezpośrednio na głowę. Zatem prysznic tak, mycie głowy nie. Golenie głowy na mokro żyletką lub na sucho golarką elektryczną jest równoznaczne z koniecznością umycia głowy po tej czynności. Dlatego postaraj się tego nie robić, ponieważ poza koniecznością umycia głowy, golenie w trakcie pierwszych 3 dni może nieść za sobą również ryzyko dodatkowych podrażnień oraz groźnych dla zdrowia infekcji bakteryjnych. Nie ćwicz. To tylko 3 dni, w trakcie których nie powinieneś ćwiczyć ani wykonywać żadnych prac, które powodowałyby nadmierne pocenie się. Nadmierne pocenie się głowy, podobnie jak jej mycie, może spowodować nierównomierne wypłukiwanie się pigmentu. Unikaj słońca. Skóra głowy bezpośrednio po zabiegu jest szczególnie narażona na dodatkowe uszkodzenia wynikające z promieniowania UV. Dlatego koniecznie chroń głowę nakryciem głowy lub zaplanuj zabieg w okresie jesienno-zimowym, kiedy słońce jest jak na lekarstwo. Nie drap ani nie dotykaj skóry głowy. Gojenie się skóry głowy to proces, w którym może występować dokuczliwe swędzenie. W tym okresie musisz powstrzymywać się od niepotrzebnego dotykania głowy oraz jej drapania. Ciągłe dotykanie oraz impulsywne drapanie może mieć negatywny wpływ na finalny rezultat, a w celu łagodzenia swędzenia warto nawilżać głowę specjalnym balsamem, który otrzymasz od swojego specjalisty po pierwszym zabiegu. A jeśli już z jakiegoś powodu musisz dotknąć głowy, to staraj się, aby robić to z umytymi wcześniej dłońmi. Zabezpieczy, a już na pewno zminimalizuje to ryzyko przenoszenia się drobnoustrojów. Nie pij alkoholu. Alkohol spowalnia procesy gojenia, co może wydłużyć czas, w którym Twoja skóra jest narażona na zakażenie. Spożywany w dużych ilościach alkohol może mieć negatywny wpływ na finalny wygląd mikropigmentacji. Na sam koniec pro tip ode mnie. Odpowiednio dobrany termin zabiegu, na przykład pod koniec tygodnia, pozwoli Ci bezstresowo przebrnąć przez pierwsze 3 dni po zabiegu, które, tak jak wspominałem na samym początku, są kluczowe dla uzyskania satysfakcjonującego i trwałego efektu. Jeśli jesteś zainteresowany zabiegiem i szukasz rzetelnych informacji na jego temat, to pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał. Wszystkie niezbędne linki oraz dane kontaktowe do mnie znajdują się w opisie tego filmu. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia. Kolejne materiały w każdą środę o 20:00.